Dniem pokuty i postu, Środą Popielcową, rozpoczynamy nową drogę prowadzącą ku niedzieli Zmartwychwstania, drogę Wielkiego Postu, kiedy Bóg mówi do człowieka: pamiętaj, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. I wraz z często sprawiedliwą karą Bóg pragnie również obwieścić drogę zbawienia, która będzie prowadzić właśnie przez ziemię, przez ten proch, to ciało. Potężny król powiedział do starego kapłana: mówisz, że jeżeli człowiek przez pięćdziesiąt, osiemdziesiąt lat czynił wielkie, wszelkie możliwe zło, ale poprosi przed śmiercią Boga o przebaczenie, zdoła się odkupić i wejdzie do nieba? Natomiast człowiek, który popełni tylko jedno wykroczenie, a nie okaże wobec niego swojej skruchy, zostanie wtrącony do piekła. Czy to sprawiedliwe? Czy to znaczy, że sto przestępstw waży mniej, aniżeli jedno? Stary kapłan odpowiedział wtedy królowi: jeżeli wezmę wielki kamień i rzucę go w jezioro, pójdzie na dno, czy utrzyma się na powierzchni? Pójdzie na dno, odpowiedział król. A jeżeli wezmę sto wielkich kamieni, ułożę je na barce i popchnę je na środek jeziora, utrzymają się na powierzchni, czy pójdą na dno? Utrzymają się na powierzchni. Czy więc sto kamieni leżących na barce jest lżejsze od jednego samotnego kamyka? Król nie wiedział, co odpowiedzieć. Starzec kontynuował dalej. Tak samo, królu, dzieje się z ludźmi. Człowiek, który ma wiele grzechów, nawet bardzo wiele, a oprze się na Bogu, nie zostanie wtrącony w piekielną otchłań. Natomiast człowiek, który popełni tylko jeden grzech, a wbije się w pychę, zatrzetrzewienie i nie odwoła się do Bożego miłosierdzia, będzie potępiony. Mocne są słowa z Księgi Joela: nawróćcie się do mnie całym waszym sercem, sercem, przez post i płacz i lament. Ich kontynuacją są słowa samego Chrystusa, który w Ewangelii dzisiejszej mówi: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was inni widzieli. Wielu z nas w czasie rozpoczynającego się dziś Wielkiego Postu podejmie różnego rodzaju umartwienia i wielkopostne zobowiązania. Ale przecież Post sam w sobie nie jest celem. Jego celem jest nawrócenie i przemiana serca, zmiana myślenia, postępowania. A w ostatecznym efekcie chodzi o to, aby jeszcze bardziej uwierzyć w Boga, aby jeszcze bardziej do Niego przylgnąć. To się łatwo pisze i łatwo mówi, ale czy ja naprawdę wiem, o co w tym wszystkim chodzi, jak ma się dokonać we mnie to wewnętrzne i prawdziwe przede wszystkim nawrócenie, nie na dzień, nie na dwa? Przecież od tylu lat, może już niektórzy z nas od dziesiątek, próbują i stale jakoś mi to nie wychodzi. I stale jakoś się nie udaje. Stale potykam się o własny egoizm i pychę, o moje malutkie przyzwyczajenia i słabostki, o mój charakterek i robienie czasami na pokaz. Obym tylko nie zrezygnował i nie przestał próbować i stale na nowo podejmować wysiłków. Obym tylko nie zapomniał, że to ostateczne, dogłębne nawrócenie mojego serca dokona się nie tylko jedynie dzięki moim własnym wysiłkom, ale dzięki łasce Jezusa Chrystusa i Jego słowom. A moim zadaniem jest ustawiczne zmaganie się z sobą i stałe podnoszenie się, nawet jeśli zaraz upadam i znowu gdzieś tam w moim codziennym życiu o Bogu zapominam. A post, płacz i lament, posypanie głowy popiołem, jałmużna i umartwienie pomagają mi tylko w przygotowaniu się do przyjęcia Jego działania. Pomagają nie zapomnieć, że wielkie rzeczy wymagają wielu wyrzeczeń i uczciwej pracy. Niech więc ten dzisiejszy dzień postu, modlitwy, modlitwy, pracy, czas darowany Bogu na drogę krzyżową, gorzkie żale, nie będzie czasem straconym, tylko przesiedzianym w świątyni. Drogowcy naprawiają drogi, fachowcy prostują pokrzywione rzeczy, brudne ubrania oddaje się do pralni, zarażone chorobą ciało musi zbadać lekarz. Jakże mądre jest więc zawołanie proroka Joela: rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Otwórzmy więc tajniki naszego serca i zobaczmy tam naszego Boga. Kto to jest? Może to już obraz Boga przykrojonego według naszych wymiarów, do naszych upodobań, według naszych wyobrażeń, dlatego wiele grzechów jesteśmy w stanie sobie wytłumaczyć. Może to Bóg nam posłuszny, a nie my Jemu. Bóg, któremu nie wolno nic od nas wymagać, albo ma być na naszych usługach, spełniać nasze zachcianki.
Ten czas czterdziestu dni prawdy o Bogu i prawdy o nas samych ma dokonać tej ostrej korekty, odnowienia prawdziwości spojrzenia i działania na drogach naszego życia. Niech ta odrobina popiołu zachęci nas do zmiany życia na lepsze, do wewnętrznej przemiany przede wszystkim. Niech ten znak popiołu powie nam całą prawdę, tak aby świętowanie za czterdzieści dni Wielkiej Nocy dodało nam wewnętrznego ładu, piękna duszy i radości ze spotkania z Panem Bogiem, odnalezionym jeszcze raz na drodze naszego życia. Amen.
Bóg zapłać.